Harley'em po chodniku w centrum Katowic. Pijany, bez kasku, z kastetem w kieszeni uciekał przed policją i łamał przepisy jeden po drugim. To był późny wieczór, kiedy powietrze nad centrum Katowic drżało od miejskiego hałasu i gorąca, a ulice, choć częściowo opustoszałe, wciąż nosiły ślady dziennego zgiełku. Na deptaku przy ulicy Świętego Jana, gdzie na co dzień spacerowicze przeciskają się pomiędzy ogródkami kawiarnianymi a miejskimi latarniami, rozległ się nagle warkot silnika, który nie miał prawa pojawić się w tym miejscu. Z mroku wyłonił się masywny motocykl, którego chromowane elementy odbijały światła witryn i latarń, a jego nienaturalna obecność na chodniku przyciągała wzrok przechodniów. Jechał Harley Davidson, potężna maszyna, której właściciel najwyraźniej postanowił zignorować jakiekolwiek zasady bezpieczeństwa i zdrowego rozsądku. Za kierownicą siedział mężczyzna w średnim wieku, wyglądający na turystę, choć jego styl bardziej pasował do zbuntowanego motocyklisty z amerykańskiego filmu niż do spokojnego miłośnika krajoznawczych wycieczek. Miał na sobie skórzaną kurtkę, rozpiętą na piersi, spod której wystawał pognieciony t-shirt z jakimś rockowym nadrukiem. Głowę miał gołą, bez śladu kasku, co samo w sobie już stanowiło poważne naruszenie przepisów, a w jego spojrzeniu błyszczała pewna nonszalancja, jakby był przekonany, że może robić, co tylko mu się podoba. Za nim kurczowo trzymając się oparcia siedział młody chłopak, również bez żadnego zabezpieczenia na głowie, wyraźnie zdezorientowany, jakby dopiero co został wyrwany z jakiejś imprezy i wsadzony na motocykl wbrew własnej woli. Policjanci z katowickiego oddziału prewencji, którzy patrolowali tę część miasta, nie musieli długo się zastanawiać. Widząc, jak ciężki motocykl sunie po chodniku w miejscu, gdzie w najlepszym wypadku mógłby pojawić się rower lub pieszy z psem, natychmiast ruszyli w stronę kierującego. Wydali wyraźne polecenie do zatrzymania się, co początkowo zostało zignorowane, jednak mężczyzna, być może widząc, że nie uda mu się uciec, a może po prostu z braku refleksu, w końcu zatrzymał maszynę. Gdy tylko podeszli do niego funkcjonariusze, poczuli silny, nieprzyjemny zapach alkoholu, który unosił się wokół kierowcy niczym opar. Nie trzeba było długo czekać na potwierdzenie podejrzeń. Przeprowadzone na miejscu badanie alkomatem wykazało, że trzydziestoczteroletni obywatel Belgii miał w wydychanym powietrzu ponad jeden promil alkoholu. Jego pasażer, dziewiętnastolatek z Jaworzna, również nie był trzeźwy, jego stan wskazywał na ponad półtora promila, co oznaczało, że obaj znajdowali się w stanie wykluczającym bezpieczne uczestnictwo w ruchu drogowym. Jakby tego było mało, policjanci przeprowadzili rutynowe przeszukanie kierowcy. Ich zaskoczenie było spore, gdy w jednej z kieszeni skórzanej kurtki znaleźli metalowy kastet, broń, której posiadanie bez stosownego zezwolenia jest w Polsce zabronione.
Ciężki, lśniący przedmiot nie pozostawiał wątpliwości co do potencjalnych zamiarów mężczyzny lub jego skrajnej nieodpowiedzialności. Na tym jednak nie zakończyły się ustalenia funkcjonariuszy. Okazało się, że tego samego wieczoru, zaledwie kilkadziesiąt minut wcześniej, mężczyzna brał udział w innym niebezpiecznym incydencie. Na Alei Korfantego, jednej z głównych arterii miasta, zignorował próbę zatrzymania przez patrol drogówki i, mimo wyraźnych sygnałów świetlnych i dźwiękowych, kontynuował jazdę, narażając zarówno siebie, jak i innych uczestników ruchu na realne niebezpieczeństwo. W świetle tak licznych i poważnych naruszeń prawa, nie było wątpliwości co do dalszych kroków. Policjanci zatrzymali mężczyźnie prawo jazdy, a on sam został przewieziony do jednostki policji, gdzie formalnie postawiono mu zarzuty. W obliczu wielokrotnych przewinień, począwszy od prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, przez jazdę po miejscu niedozwolonym, aż po posiadanie nielegalnej broni i ignorowanie poleceń służb mundurowych, czeka go teraz proces sądowy. Grożą mu wysokie grzywny oraz wieloletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych na terenie Polski. Jego młody kompan, który nie tylko znajdował się pod wpływem alkoholu, ale również nie zadbał o swoje bezpieczeństwo, został ukarany mandatem w wysokości stu złotych, choć można przypuszczać, że konsekwencje tej nocy będą dla niego znacznie bardziej dotkliwe, przynajmniej w wymiarze życiowej lekcji. Całe zajście, które mogło zakończyć się tragicznie, gdyby nie szybka i zdecydowana reakcja mundurowych, stało się kolejnym dowodem na to, jak nieprzewidywalne i niebezpieczne potrafią być miejskie noce, nawet w pozornie spokojnych dzielnicach. W jednej chwili zwyczajny piątkowy wieczór zmienił się w scenariusz, który bardziej przypominał film sensacyjny niż codzienność śląskiej metropolii.